Mówi, dokładnie.
Ej, to chyba im darujemy tego przynajmniej, co? Bo jak ich zgłosimy, to co będzie? 3-0 walkowerem, a tak to mamy 7 bud.
To ten, a jak przegracie, no to wiadomo. Trzeba myśleć tak logicznie.
NRB, a przeczytałeś to o tym FC do zera?
Nie, a co, ktoś coś pisał?
No.
Kto, gdzie?
No ja. O tym, jakie są podejrzenia.
A no to tak. To nie tylko ty tak podejrzewasz.
No właśnie mówię, że nie tylko ja.
Dawid też tak podejrzewa.
Co? A. A graliście z nimi?
Nie. Oni się do nas, Kakałko nie chce z nami grać, nie wiem czemu. Trzeci raz odwali, nie
Boją się, o, mają drugie miejsce.
No co tak blisko?
Bartek, dasz rady!
Taka buda, że się możesz położyć.
Co ty, trzeba go zmotywować.
No chyba żartujesz.
Nie to
Ale cofnij trochę.
Bramkowy niech strzela.
Z takiego bliska to se może.